Także już mamy to. I tak jak mówiłam, pokażę wam, jak już to skończę, ale nie da się tego. No, nie da się. Ale nie. Chwilę, zawsze jak jest ten bąbelek, to da się. Widzimy się, jak to zrobię. No nie da się. Że jakoś się udało. I no, to zaschło mi tutaj, dlatego to tutaj robimy tak. Jakoś to tak tutaj nakładamy, tutaj to tak nakładamy. Nie wiem, czy to będzie przedstawiać, ale no, widzicie, no, co jeszcze będzie przedstawiać. Żeby to mi się tak nie kleiło, wstawiamy to no do naszej lampy. A ja będę z wami dalej robić. Na 10 sekund. Widzimy się zaraz. Sorry, że musiałam zatrzymać, ale moja mama odkurzyła. No, to już jest tutaj gotowe. I będziemy robić to. Zaraz się widzimy, bo muszę coś jeszcze zrobić. Nie myślałam, że tam na 15, a tam, oj, się to dotknęło. Znowu! Ale dobra. Może to byśmy zrobili tutaj. Wygląda ładnie. Czyli git. Może tego troszeczkę byśmy też nasypali. Mam tego no, mega dużo. Mam mega dużo artykułów niezużytych. Dlatego może też zrobimy taki part, jak będę coś z nimi robiła. Na przykład. Muszę je sobie tutaj porozwalać, bo ich się nie da dobrze ten. Wygląda to tak. Może... Tylko spadło mi to tutaj. Może bym to jeszcze tutaj włożyła. Dla mnie jest git. Ja tutaj ogarnę i wsadzamy to do tej. Znaczy razem to wtedy włożę. Widzimy się zaraz. Ej, bo tu mam jeszcze tą odciętą szynkę i mogę ją do czegoś użyć. Widzicie? Robi się to tam? Czekajcie. No więc no. Robi się to. Zaraz się widzimy. W międzyczasie otworzyłam też to. O, już zgasło. No to... No, zobaczmy, czy jest już twarde. Ej, bo ja mam jeszcze to takie troszeczkę mokre, ale to nic. Zobaczmy, czy to już jest twarde. Wygląda na to, że tak. Ej. Ale to jest gorące. Nie wiem czemu. Nie mam żadnego pojęcia czemu, ale jest to mega ciepłe. Ja bym to najchętniej teraz tak złamała, ale nie chcę. Mega cieplutkie. No w tym samym... Oj, troszeczkę tego. W tym samym czasie zrobiłam to. Ej, ja tego nie powinnam. Dobra, wcale nic nie zrobiłam. Otwieramy to. Połóż lepiej tutaj. O, o, o. Fu.